No, dzisiaj film nagrywany wieczorkiem, ale na szczęście się załapię, żeby ten maraton był zaliczony, że to codziennie było. No, to najpierw trzeba posprzątać troszeczkę w studiu. Dobra, posprzątane. No i jak na wieczór ta jakość nagrania nie jest aż taka zła. Także fajnie. No to zaczynamy przedostatni odcinek maratonu małych, starych zestawów. Dobra, wysypany i dzisiaj zestaw taki chyba największy. No, tak jak mówiłem, że jak będzie się ten maraton kończył, to już takie rzeczy fajne będą, ciekawe, no. Tutaj już mi się rzuca w oczy, że te nóżki są złe, ale to sobie na spokojnie podmienię. Dobra, już udało mi się zdobyć ciemnoszare nóżki, bo takie być powinny. No to teraz zapraszam na animację, no i będzie dosyć, dosyć długa tutaj, dużo składania będzie, bo naprawdę największy zestaw tutaj jest z tych wszystkich, co były na maratonie i będą, bo ten ostatni jest tak naprawdę mały. Ale myślę, że rozsądnie przed kręceniem animacji będzie dobrze, jak sobie przykleję y, tą płytkę takim oto lepiącym się mm, czymś tam. No i pięknie zestaw już jest zbudowany. Teraz zacznę go omawiać. Rok tego zestawu to dwa tysiące dziewiąty. W instrukcji z takich rzeczy, co mnie zaskoczyły, że tutaj niebieskie elementy wyglądają dosyć mocno, jakby takie fioletowe były. To jest ciekawa sprawa. I ta reklama zestawów z tyłu też mi się bardzo podoba, ponieważ mamy tutaj wszystko z klocków, a teraz by, byłoby komputerowe. I oczywiście konstrukcje też były ładniejsze, porządne, takie przekonujące. No i to fajne czasy były. Omawianie zestawu. Może tym razem zacznę od figurki. Yy, no. Także figurka jest elegancko ubrana. Jest to taki y, sweterek, kamizelka taka z guziczkami, z krawatem. I tutaj ten kawałek skóry wystający O, tutaj jest w kolorze cielistym, dlatego, bo ten torsik został zrobiony na potrzeby jakiejś postaci ze Spidermana, a tam wiadomo, że figurki miały cielisty kolor skóry, no ale tutaj naprawdę nie widać tego na pierwszy rzut oka, dlatego Lego używało tego torsika też do figurek z żółtą karnacją. Yy, trzyma ta figurka telefon, właśnie, bo ten telefon to o, tutaj się wpina, o właśnie. Uśmieszek jest, włoski czarne, no i fajnie wszystko. Drzewko też jest, ja pamiętam, że sobie takie dwa drzewka kupiłem na pewnej stronie internetowej, ale to powinniście kojarzyć te drzewka moje dwa takie, ponieważ pod blokiem w moim serialu takie zostały posadzone i tam już są. Tutaj mamy telefon, jest tutaj jakiś panel, kolorystyka taka pomarańczowa, tutaj nawet jakby jakaś lampka, tutaj też, żeby to było widoczne i bardzo słusznie. No a główna konstrukcja w tym zestawie samochód sportowy, bo ten zestaw w ogóle to się nazywa samochód sportowy. Wygląda bardzo ładnie, dobre kształty tutaj są, fajnie, tutaj światła są żółte, mamy jakieś grille, nie? No i a z tyłu czerwone. W środku kierownica jest, tutaj coś pomarańczowego mamy, nie wiem czemu. No ale czemu nie? Siedzenie niebieskie, no i ludzik wejdzie nam tu oczywiście. O, tutaj też jakaś kratka jest, felgi białe, błotniki są, wszystko fajnie. Szyba taka niebieska, jest to kabriolet w ogóle, to widać przecież, bo dachu nie ma. No i dziękuję bardzo za oglądanie. No przez to, że ten film nagrywam o późnej porze i wrzucę o późnej porze, no to pewnie wielu z Was ogląda już ten film yy, we, w niedzielę, a ja to nagrywam wieczorem w sobotę. O, i w ogóle taka rzecz jeszcze fajna, którą dostrzegłem w instrukcji o Indiana Jonesie, mamy takie fajne rzeczy na tej gazetce, co trzyma tej, ten ludzik. Bardzo fajna sprawa. No, dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia. Fajnie.